O, popłynął. Dobra. Czwartek długiego weekendu, czas start. Jeden zawodnik rozłożony prawie. Tutaj bufet szwedzki dla fisherów, dla ludków, panopków. Tutaj kolejny czeski fisher, nie wiadomo skąd się zerwał. Godzina osiemnasta. trzydzieści kulek wstępnie. cztery pięć kilo kukurydzy. Nowa miejscóweczka jest idealna. Jak na razie cztery godziny i nic się nie dzieje. Chłopaki pływają we dwójkę pontonami. Już też któryś dzień za sumem pływają, bo trzy dni temu tutaj wyciągnęli takiego metr dziewięćdziesiąt fajnego sztukasa. Echo się niesie tutaj po tej wyspie. No, jakieś stuknięcia, drobne brania. Tam koledzy dalej siedzą. Też za sumem twardo wątróbka, trubki, ogony i tym podobne różne gadżety próbują na różne sposoby. Tam jest moja miejscóweczka, tu jedne zwłoki, tutaj drugie, a tu jest hit wędkarza.
Patrz, jak trzyma nogami kija. Patrz. To jest dopiero. To jest prawdziwy wędkarz, zawzięcie. To się liczy. Drodzy moi widzowie. W oczekiwaniu na rybę. Ciąg dalszy. Ognisko płonie. Tu w namiocie, w moro też się ktoś schował. A ja przystępuję do wędkowania, bo jest godzina trzecia. No nie wiem, czy ja jestem na rybach, czy na szwedzkim stole. Dawaj go tu. Mały. Ale jak na poranną sztukę. Czwarta rano, może coś się zacznie dziać. Jest pierwsza, pierwsza sztuka od dziesięciu godzin. Także tak jest, nie, niedużo. Około trzydziestu.
Skuba, ale to coś niedużego. No jakiś knypek. O ja. Co ty gadasz? Dawno takiego nie miałem. Temata. A tu już wiemy, co szarpie, nie? To jest odpowiedź. Dobra, uspokój się, ziomek, coś tak kręcisz. Ale jaki na żarty. Coś tam wjechało. O, spięło się. Kurde. Bardzo dużo dzisiaj mi się ryb spięło. Niedużych, ale się spinają. Kurde, mam dwa brania. Dwie ryby mam. Ale numer. Tu znowuż taki pykać. Tu też mi coś mocno szarpło. I patrzcie, mam dubleta, nie? I to dwie takie same. <laughs> Masakra po prostu, nie? <laughs> E! Ale klimacik dzisiaj się zaczyna. Zaraz słonko zacznie przygrzewać, ale jak jazgarze biorą, to powiem wam, nie wiem, czy to dobrze mi wróży.